To na tych osiedlach, które widzisz na co dzień, jest coś więcej niż miłość otoczona czarnym złotem. To więcej niż przyjaźń sami przeciw wszystkim. Persona non grata, pozdrawiam wszystkie pyski. Śląsk bez gieksy, mówisz Polska bez Śląska. Zapomnij o tym ziom, fanatyzmu nie ma końca. Posłuchaj uważnie, zapamiętaj te litery. Każdy z nas je wybrał ponad wszelkie bariery. Możesz wziąć tą farbę i rozwalać nam graffiti, ale serc i gardeł, kurwo, nigdy nie przekrzyczysz. Nie zatrzymasz nas, wiara tętni w tym mieście. Już jest nas sporo i będzie jeszcze więcej. Podnieś w górę ręce i śpiewaj razem z nami. Ten doping na Bukowe niech rozpieprza ci membrany. Niech słyszą go z daleka, niech wiedzą, co się dzieje. Katowicki futbol, w którym pokładam nadzieję. Teraz niech usłyszy nas cała Polska. Jestem gieksiarzem, jestem z Górnego Śląska. Reprezentant miasta, reprezentant ulic. Uwaga, bo nadchodzą trójkolorowe tłumy. Teraz niech usłyszy nas cała Polska. Jestem gieksiarzem, jestem z Górnego Śląska. Reprezentant miasta, reprezentant ulic. Uwaga, bo nadchodzą trójkolorowe tłumy. Opowieści ciąg dalszy, mówisz, że to monotonia. To dla wszystkich skurwysynów, co myśleli, że już po nas. To pora, by znów powróciły stare czasy. Nie przeszkodzisz nam w drodze do ekstraklasy. Z roku na rok nasza siła coraz większa. Z roku na rok nasze grono się powiększa. Tysiące ludzkich serc oddanych jednej sprawie. Pozdro dla przyjaciół mieszkających w Ostrawie. Ej, pozdro dla tych wszystkich, co wspierają nas w zmaganiach. Propsy dla ziomali, a na wrogów czeka kara. To dla was, chłopaki, miłość wypełnia ulicę. GKS Katowice wpisane w moje życie. Teraz niech usłyszy nas cała Polska. Jestem gieksiarzem, jestem z Górnego Śląska. Reprezentant miasta, reprezentant ulic. Uwaga, bo nadchodzą trójkolorowe tłumy. Teraz niech usłyszy nas cała Polska. Jestem gieksiarzem, jestem z Górnego Śląska. Reprezentant miasta, reprezentant ulic. Uwaga, bo nadchodzą trójkolorowe tłumy. To na tych osiedlach, które widzisz na co dzień, jest coś więcej niż miłość otoczona czarnym złotem. To więcej niż przyjaźń sami przeciw wszystkim.